No i tak, szybki filmik. Tu jak widzicie walczę ze złotem olimpijskim na naszą olimpiadę, ale w pomocy dla kolegi Mańka z kanału Wszystko się przyda. Pozdrawiam Cię, przyjacielu. Podobna stopa od żelazka. Mam nadzieję, że żona nie będzie krzyczeć, że jej buchnąłem żelazko. Pokażę mniej więcej, jak to zrobić, bo ja nie będę tego rozbierać. Jak to było? To jest oderwanie tej płyty. Ta płyta jest aluminiowa. Przynajmniej u mnie. I to, co mówiłeś, że przyciąga, panie kolego, to się znajduje tu, tu, idzie przez całą tu długość. I teraz jest sposób taki. Albo bierzesz jakieś imadło, tak na przykład, jak to zdejmę. Młotkiem biję tu dookoła, żeby tylko pokruszyć to aluminium dookoła, a to w całości na złom. Ja tego nie rozbieram, bo to szkoda zachodu. Ale wiecie co, może tak na szybko. Bo tu kolega, o, widzę, będzie krucho, to będzie dobrze. Kolega powiedział, że pierwszy raz nie wie jak. Przecież trzeba pomóc nawet chociaż tak, nie? Czekajcie, to ten się gnie, to ten może być lepszy.
O, a to jest z kwasówki. To idzie na dół. No i teraz, tak jak mówiłem, tu jak są te dziurki, tu idzie grzałeczka. Ja to przeważnie robiłem tak. To, co się da, aluminium wykruszyć. I tak można całe dookoła. Tu przechodzi ta grzałka, tu już nawet pękło mi na grzałce. Stary typ. Niektóre są, że są tylko wciśnięte, to wtedy się wyrywa. Także myślę, Maniek, że troszeczkę pomogłem, a ja dalej lecę z tematem na olimpiady.